W co zainwestować w trakcie Paryżu, jak się rozpocznie Paryż, to może być naprawdę dobrą inwestycją. Są dosyć spekulacje, ze mną dzisiaj jest Kebus.
I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus.
No i co? I po prostu nagram sobie z nim filmik i powiem wam też, jakie jest jego zdanie na temat inwestycji, co on by zainwestował i link do jego kanału znajdziecie w opisie, więc co, zapraszam do subskrybowania, link do Discorda w opisie i jeszcze na wstępie sponsor kanału, to jest SkinsMonkey, strona do wymiany skinów. Tutaj macie naklejki, które nie są wliczane w cenę skina, tutaj już jakiś pierwszy lepszy krawcik, link dostałem też w opisie. Pierwszy lepszy krawcik, który pewnie kosztuje około stu złotych naklejki i płacicie za tyle samo co za skina bez naklejek. Z darmowymi pięcioma dolarkami macie bonus z kodem ELzard, tutaj zniżeczka wam wchodzi od dziesięciu dolarów do stu dolarów i przy doładowaniu za na przykład sto dolarów dostaniecie aż sto trzydzieści pięć dolarów z moim właśnie kodem, co jest naprawdę atrakcyjną ofertą, więc serdecznie polecam. No i co? Co ja wam przedstawię na tę inwestycję w Paryż tak zwaną? Jest, przychodzę do was z drużyną, jaką jest Shark Esports. Jest to drużyna, która była na Sztokholmie i moim zdaniem gra piach i będzie grała piach, więc przez to nie ma ich na przykład na e, turnieju, który do nas nadchodzi. E, ludzie, jak wiecie, e, kapsuła co, co chwilę Sztokholmu rośnie, ma jakieś piki, a jak kapsuła ma piki, to te naklejki mają piki. I widzicie tutaj e, był pik i był spadek, lekka odbitka, ale fajnie naklejkę można wyciągnąć, zobaczcie, czterdzieści groszy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, no wiadomo, jest trochę tych zleceń, ale można byłoby ją za takie pieniądze wyciągnąć, gdzie sprzedam za czterdzieści sześć grosze, już macie tak naprawdę zwrot waszej inwestycji. Co lepsze, drużyna pff, po prostu z czasem będzie coraz droższa, gdyż jest jedyne ich właśnie tutaj logo. E, I Paryż jest ostatnim turniejem, po czym rok będzie tak naprawdę przerwy od turniejów, czyli w skrócie, mm, nawet jeśli, to po prostu po tym e, Paryżu będzie tyle czasu bez, bez naklejek, bez teamów, że te naklejki będą siłę, siłę rosły tak naprawdę, nie? Więc jest to moim zdaniem mądra inwestycja. E, Holo też jest dosyć tanie, tak szczerze. E, ja folii nie polecam, bardziej będę się skupiał na holo i na papierze, która też miała swój, swój pik do pięćdziesięciu złotych i spadła teraz do trzydziestu paru. Też ją można fajnie z zamówień wyjąć po trzydzieści pięć. E, jest to naprawdę spoko inwestycja, naklejka jest ładna, nie, nie ma ich, nie grają tak naprawdę, no grają chujowo, no taka jest prawda, nie ma tutaj co się grzebać z nimi. E, no i po prostu widzę tutaj inwestycję, że może być bam, jeśli chodzi o wyjście Paryża, ich nie będzie. Może się pojawić kolejny mały wzrościk, co jest po prostu czyni ich dobrą inwestycją, nie? E, może też być spadek jakikolwiek, ale raczej będą to wzrosty, ja na to liczę, czekam. Supply normalny, pochodzą tutaj, jeszcze wam pokażę szybko kapsułę ze Sztokholmu, z której oni są. Oni są właśnie z tej kapsuły średniej, czyli tej za dwadzieścia parę ziko, która ma możliwość wzrostu do tej największej, czyli do pięćdziesięciu. E, posiada takie drużyny, ma przede wszystkim Tyloo, który jest ojojoj bardzo chciany, więc kapsuła jest porządna i pewnie jeszcze pewnie rosła przez same Tyloo, przez to też szarki mogą urosnąć. No i co? Teraz będzie zdanie Kebusa na ten cały temat. No i co? Polecam go serdecznie. Trzymajcie się, widzowie.
I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a ja przedstawię wam swoją inwestycję i o dziwo nie będzie to Furia, a będzie to Eternal Fire. E, dlaczego wybrałem akurat Eternal Fire? E, przyznam szczerze, że jest to troszeczkę ryzykowna inwestycja, e, ponieważ wybrałem ją specjalnie pod względem tego, e, że jest to póki co jedyna naklejka Eternal Fire e, ze wszystkich możliwych na rynku. E, jest to oczywiście naklejka z Antwerpu. E, no i być może dołączy do tego naklejka z Paryża, Ale tego nie wiemy. Generalnie po krótkiej analizie ostatnich meczy Eternal Fire są w formie gdzieś takiej pomiędzy średnią a dobrą. Czyli tak ok, jakbym miał to określić, jest ok. Gdyż ostatnie ich mecze to jest dwanaście do szesnastu z B N E, mecz przegrany, z iNation mecz wygrany, z teamem Wojwoda, który totalnie nie wiem, co to jest za drużyna, <laughs> przegrali z nimi, przegrali z Fnatic, dwa razy, wygrali na przykład z M I B R, przegrali z G dwa, wygrali z Evil Geniuses, także gdzieś tam ten bilans, wiecie, jest raz wygrają, raz przegrają, gdzieś po środku. Więc szansa, że się dostaną, jest, ale gdyby Eternal Fire się nie dostało lub okazałoby się, że naklejki z Paryża są po prostu brzydkie i ludzi, ludziom by się nie spodobał design e, naklejek z Paryża i zdecydowanie wola, woleliby bardziej te z Antwerpu, e, no to wtedy Eternal Fire otwiera się jako bardzo dobra inwestycja. E, także nie ukrywam, jest to inwestycja troszeczkę ryzykowna, e, ale stwierdzam, że mm, takie też trzeba polecać, dlatego że gdy inwestycja niesie za sobą jakieś większe ryzyko, najprawdopodobniej niesie też za sobą większe zarobki. E, także tutaj, jeżeli chodzi o Eternal Fire, rzeczywiście polecałbym to właśnie pod tymi aspektami, które powiedziałem. Jeżeli chodzi o warianty, e, czy jest to zwykła naklejka, czy glitter, czy holo, czy gold, e, no to tutaj już wszystko zostawiam do wyboru Wam. E, oczywiście naklejka gold jest jej najmniej na rynku, więc supply jest po prostu najmniejszy, aczkolwiek ze wszystkich naklejek poleciałbym, poleciłbym najbardziej naklejkę holo lub naklejkę glitter. E, dlatego, że naklejka holo e, prezentuje się ładnie, jest często używana w craftach, co zresztą możecie zobaczyć na statystykach różnych z Redditów czy Twitterów, e, które pokazują nalepienia danych naklejek z Antwerpu w wersji właśnie holo. Eternal Fire plasuje się tam naprawdę fajnie. E, no i to samo z glitterem. Glitter też jest dosyć często nalepiany, poza tym gdy już Source dwa oficjalnie wyjdzie, naklejki będą bardzo ładnie wyglądały na broniach, co za tym idzie, po prostu hype na naklejki będzie jeszcze większy, popyt będzie jeszcze większy, więc cena również wzrośnie. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. No i ode mnie byłoby to właśnie Eternal Fire. Także wielkie pozdro, pozdro dla Elzarda i trzymajcie się, cześć.